Dobry. Witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy sobotę i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami słowem, które zapisane jest w pierwszym liście apostoła Pawła do Tesaloniczan w piątym rozdziale. Ale zanim przejdziemy dzisiaj do Bożego Słowa, to chciałbym Wam powiedzieć o pewnym przysłowiu, a wręcz tak naprawdę to jest przekleństwo chińskie, które mówi o tym, żebyś żył w ciekawych czasach. My to przekształciliśmy w jakie, tak, jakieś takie powiedzenie, obyś żył w ciekawych czasach, ale tak naprawdę to jest przekleństwo, które wypowiadano w, w, w przeciwieństwie do drugiego człowieka. I myślę, że żyjemy w ciekawych czasach. Ktoś może powiedzieć, no tak, każde pokolenie żyło w ciekawych czasach. Oczywiście, każde pokolenie miało swoje ciekawe czasy, ale myślę, że te czasy, w których my żyjemy dzisiaj, one są w sposób szczególny bardzo ciekawe, bo zobaczcie, że kiedy przejrzymy internet, kiedy zajrzymy do wszystkich wypowiedzi polityków, dziennikarzy, osób z takiego otoczenia publicznego czy celebrytów, to wszyscy nam mówią o bezpieczeństwie. Wszyscy nam mówią o tym, żebyśmy zaszczepili się, żebyśmy zadbali o bezpieczeństwo drugich, żebyśmy spojrzeli i mogli żyć w normalności, to musimy być i czuć się bezpiecznie. I tak sobie myślę, że nie bez powodu mówi się o tym bezpieczeństwie. Nie bez powodu dzisiaj jest taki nacisk na to bezpieczeństwo. Myślę, że zaczyna się wypełniać Słowo Boże, zaczyna się, yy, może nie myślę, jestem przekonany, że zaczyna się wypełniać Boże Słowo. I to, co zostało w tym Słowie zapowiedziane, będzie się działo. I Paweł dzisiaj w piątym rozdziale listu do Tesaloniczan mówi tak. A w czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby wam pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień Pana przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy będę mów, gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy niczym bóle na rodzącą kobietę przyjdzie na nich nagła zguba i nie umkną. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby ten dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wy wszyscy jesteście synami światła i synami dnia. Nie należymy do nocy ani do ciemności. Nie śpijmy więc jak pozostali, lecz czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Paweł zachęca nas do tego, żebyśmy czuwali, żebyśmy nie spali, żebyśmy nie byli tak jak pozostali. I myślę, że ci z nas, którzy faktycznie żyją w tym świetle, którym jest Chrystus, widzą więcej. Widzą czas, w którym żyjemy, jako czas, w którym zaczyna wypełniać się coraz bardziej to, o czym czytamy w, w Bożym Słowie. I chciałbym was, kochani, zachęcić dzisiaj do tego, żebyśmy, tak jak powiedział Paweł, żebyśmy nie spali, żebyśmy czuwali, żebyśmy byli trzeźwi, bo jesteśmy synami światła, synami dnia, a nie synami ciemności. Może czasami Gdzieś przychodzi lęk, strach, niepokój. Ale tak jak mówi Boże Słowo, większy jest ten, który mieszka w nas, niż ten, który jest na świecie. Kochani, radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia w poniedziałek w Słowie na dobry dzień. A już dzisiaj zachęcam Was do tego, żebyście byli jutro razem z nami na niedzielnym nabożeństwie, czy to w naszej kaplicy, czy poprzez transmisję na Facebooku, na YouTubie. Jutro kolejne kazanie z serii Zakorzeniony w Chrystusie i będziemy mówić o cechach prawdziwego Kościoła. Zapraszam.